Pomału dobiega końca nasza przygoda z nieistniejącym państwem, czyli Naddniestrzem. Do zobaczenia pozostała nam jeszcze relacja z corocznej wojskowej parady odbywającej się w Tyraspolu oraz wywiad z Romanem. Tego możecie się spodziewać w kolejnych odcinkach. Dzisiaj natomiast pojedziemy na północ Naddniestrza do miasta Rybnica. Zapraszam Was serdecznie. Okej, witamy kolejnego dnia. Ocknąwszy się już z oparów koniaku i wczorajszej imprezy, wybraliśmy się samochodem wynajętym do... Właściwie to chcieliśmy jechać na północ do Rybnicy, ale koleś wjechał w dziurę, rozwaliła mu się opona i zostawił nas tutaj. Jesteśmy w jakiejś wiosce koło Tiraspola i postanowiłem, że pokażę wam tę wioskę. Idziemy do jaskini, nie wiem, czy uda mi się ją nagrać i czy wam ją pokażę, bo nie wiem, jak tam będzie ze światłem, ale w tym momencie pokazuję wam naddniestrzańską wioseczkę klimatyczną.
Jak podjedziesz, możesz na ten numer zabrać. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem, czy to działa, <laughs> chyba, ale tam woda jest.
Czyli studnia po prostu.
Wo... Tak, tak, i woda to czysta jest. Ale nie działa, nie. Już zepsute jest. Ktoś ukradł tego.
Wiadro.
Wiodra, wiodra.
Mm. Idziemy kawałeczek dalej i jesteśmy koło rzeki Dniestr yy, i tam po drugiej stronie jest Mołdawia. Tutaj bardzo często w tym wąskim państwie się jest koło granicy. Tutaj podczas drugiej wojny światowej czołgi chowali, nawet widać taką bramę wjazdową w tych jaskiniach. A ogólnie wydobywali stąd materiał do cegieł, do tworzenia cegieł. Naddniestrze w związku z faktem, że jest trochę na południe jednak od Polski, jest tu parę stopni cieplej z reguły, zimą rzadko jest śnieg. A teraz, kiedy w Polsce jest dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem, to tutaj zobaczcie, jakie są temperatury. Ciekawa sprawa jest jeszcze związana z telefonami. E, tutaj odbiera, dlatego że jest z tamtej strony jest Mołdawia, po drugiej stronie Dniestru. Odbiera dobrze Orange mołdawski, który to ja mam, tę kartę. Natomiast w Naddniestrzu mają zupełnie inny system, który kiedyś chyba był stosowany w Stanach, nie wiem, czy nadal jest tam stosowany, I D C, czyli telefony bez karty SIM. No, jako że jest to takie nieuznawane państwo, to prawdopodobnie pewnie były jakieś komplikacje w związku z otworze, otwarciem tutaj jakiegoś przedstawicielstwa zachodnich firm. Natomiast wielu ludzi w Naddniestrzu, tak jak Roman na przykład, używa kart właśnie mołdawskiego Orange albo innych mołdaw- mołdawskich firm. Możesz powiedzieć o I D C, e, czyli o telefonach komórkowych naddniestrzańskich?
No to, to jest, właścicielem tego jest szeryf też, bo on to zbudował. Wcześniej, wcześniej nie mieliśmy żadnego zasięgu tutaj e, komórkowego, wiesz.
Czy da się mieć prepaid w tele- w telefonie? Czy tylko...
Nie ma, nie ma tych żadnych SIM kartów, bo to jest inny standard, to jest C D M A, to się nazywa.
A,
Tak, taki w Ameryce ktoś tam korzysta z tego.
tak, tak, tak.
Bo tam ten numer jest zapisany w tele, wiesz, tam w telefonie jest on.
Rozumiem. I nie można mieć prepaid, tylko może być e, plan, abonament, prawda?
Abonament, tak, tak, abonament. Nie, nie chcecie, nie?
Ja nie umiem. A, to możemy wejść.
Tak, tam wejść.
Idziemy do jaskini, gdzie kiedyś trzymane były sowieckie czołgi i gdzie jest mały system korytarzy. No, pewnie nawet nie mały.
Ze, ze Szwecji on był. I on po prostu...
Wow, jak tu chłodno.
Tu, tak, tu chłodno jest.
Tu, tu z piętnaście stopni mniej jest.
Tak, tak. To byłoby dobra winnica, wiesz.
Zobacz, jak dobrze światło łapie tutaj.
Co to znaczy wchod po
Mhm.
A jest niby ciemno.
stronie?
Że, w, że wejście jest bronione. Zakaz wejścia.
Czyli zakaz wejścia, ale to jest...
Obcym, obcym, postronnym obcym.
No to my nie obcy, my swoi.
A, po stronie.
No. Z przewodnikiem jesteście.
Wzięli nawet tu rybi ścianę.
No, no, no tak, no z nudy to robili, <laughs> wiesz.
Ręcznie to było robione?
Ręcznie to było robione. Od początku to było wszystko ręcznie, a później tutaj e, te pojazdy, jakieś maszyny przyjechali.
W tym miejscu, w miejscu.
Od początku to było wszystko ręcznie, ręcznie zrobione i nie było tak długie. A, no chyba było, jak widzisz tam do końca tego, do tej ściany było, a później już przyjechali tutaj
A czołgi stały tak jakby...
Maszynami.
maszynami, tak.
No. Moim zdaniem to tu teraz jest dziesięć stopni, to jest naprawdę zimno.
Tak. Tam jeszcze jeden kierunek, wiesz.
To było na światło, tak?
Tak, to było kiedyś tak, a później jak, jak Związek Radziecki roz, upadł, to po prostu to wszystko ukradli.
Kiedyś. Upadł?
Wszystko, co miało ceny, to wszędzie ukradli. Zobacz różnicę, maszyna to od ręki.
Czyli tutaj głęboko, nadal kilkadziesiąt metrów w środku było kłute ręcznie prawdopodobnie.
I chyba to żołnierze robili.
Ciekawe, jaki to rodzaj e, gleby, orientujesz się może?
E, e, nie, to kocielec.
Piaskowiec?
U nas się nazywa, u nas tak się nazywa, kocielec. Widzisz, że to cegły, że to jest to już maszyną zrobione. Ja говорю, типа, извините, но я забыл.
Jesteśmy w środku tych katakumb i zrobiliśmy taki ciekawy eksperyment.
Э,
Włączyliśmy całkowicie jakiekolwiek źródła światła wcześniej i nic nie mówiliśmy przez minutę. No i ogólnie nasze oczy się nie przyzwyczaiły, to w ogóle nie ma światła. Nie jest tak, że tam po paru minutach zaczęło się widzieć jakieś kształty i nic w tym stylu. Także naprawdę współczuję ludziom niewidomym. Gdybym miał wybrać, to wolałbym nie słyszeć niż nie widzieć, myślę. Bo jednak wzrok, to, że możesz dostrzec, co jest gdzie jest, chyba jednak istotniejszy do przetrwania i poruszania się po grze zwanej życiem. Z ciekawostek jeszcze to nie ma tu prawie w ogóle wiatru, także jak Tomek palił papierosa i wydmuchiwał, to ten dym tak fajnie zawieszał się w powietrzu.
зажигать nie, зажигать у них блевать. Проблеваться.
No takie śmieszne, kiedy tam мужик пьет женщине, я тебя все звезды зажигаю.
Да, а у нас зажигать... <laughs> Типа проблевал все звезды.
Wychodzimy z zimna i z ciemności do gorąca i lata naddniestrzańskiego.
А что с вашим носом?
Я видел вас какую-то Орлову.
Нет! Ей еще двадцать семь.
Ale różnica, ja myślę, że może nawet ze dwadzieścia stopni różnicy. No na pewno, jeżeli tutaj jest trzydzieści jeden, a tam w środku z dziesięć, może z siedem, może z osiem. Duża różnica.
Jesteśmy w mieście, północnym mieście przemysłowym w Naddniestrzu w Rybnicy. Tam macie kolory Naddniestrza z tyłu za mną. A tutaj mamy pomnik Lenina, ale pokażę go wam troszeczkę później, dlatego że idziemy coś zjeść. Jesteśmy bardzo głodni. Rybnica to jest drugie największe miasto w Naddniestrzu?
No można tak powiedzieć, bo...
O! Zobaczcie, jaki sowiecki tam z tyłu bus pojechał.
Czekaj.
Zresztą wiecie, że w Wenezueli też często pokazywałem te stare samochody, tu amerykańskich nie ma, ale to, to są sowieckie. Czyli drugie największe miasto w Naddniestrzu.
No można tak powiedzieć, ale no Bendery, tam liczą, że Bendery jest to największe miasto, ale...
A, ale to taka, można powiedzieć, jedna aglomeracja, nie?
Ale no...
Z Tiraspolem.
Tak, bo Tiraspol z Benderami on jest tak pod, podłączony i nawet ten busy jedzą za tej, po tej samej cenie.
No racja. Idziemy coś zjeść do Andy's Pizza, który jest tam z tyłu.
Kanał? Bez planu.
A Andy's Pizza to jest mołdawska sieć.
A, mołdawska, tak. Wszędzie tam jest.
Idziemy zjeść coś do takiej sieciówki Andy's Pizza mołdawskiej, która jest też w Naddniestrzu. Nie wszystkie biznesy zachodnie tu są. McDonalda to tu długo nie będzie.
Nie będzie, nigdy, nigdy nie będzie.
Nigdy, nikogda nie będzie.
Никогда не будет Макдональдса тут. Я сказал, я буду контролировать.
Здесь. Спасибо.
Nie za что.
Coś, co mnie rozwala zawsze, tak jestem na wschodzie, w Ukrainie też i w Naddniestrzu też, to jest menu w restauracji. Zobaczcie. Tego mi brakuje w większości polskich restauracji, że są zdjęcia dań, które można sobie zamówić wraz z cenami. Pobudza od razu wyobraźnię, robi smaczka, aż chce się jeść. Coś, co również mnie rozwala, ale może nie tak do końca pozytywnie, to to, że nowe toalety w nowych restauracjach w państwach ruskiego mira mają ten kibel na narciarza, czyli że załatwia się swoją potrzebę w pozycji narciarskiej. Nowe, często nówki sztuki, błyszczące restauracje kosztujące wiele pieniędzy, ich wystrój piękny, a narciarz w kiblu. No ja taki temat zamówiłem, czyli grzybową w chlebie. Bardzo dobra jest, bo już kiedyś jadłem.
Na pierwszym poziomie tam.
A, spasibo.
On. <laughs>
Podwójnego espresso też nie mogło zabraknąć. I cały rachunek wyniósł tyle, czyli w złotówkach tyle. Ciekawostka jest taka, że gdy płaciłem, to pani kelnerka zapytała się, czy chce zapłacić gotówką, czy kartą. Spytałem Romana, o co chodzi z tymi kartami. Roman powiedział mi, że jest tutaj karta Raduga. W związku z tym, że Naddniestrze jest nieuznawanym państwem przez większość państw, Visa nie może otworzyć tutaj swojego przedstawicielstwa, nie mogą karty Visa, Mastercard i inne popularne systemy tutaj działać. Dlatego jest Raduga, czyli naddniestrzańska karta płatnicza, którą płaci się w nieuznawanej międzynarodowo walucie, rublu naddniestrzańskim. Naddniestrze to jest takie państwo, które ma wszystkie rzeczy niezbędne do działania państwa, ale to jest wszystko na takiej, w takiej mikroskopijnej, mikroskopijnej skali.
Fajnie jest obserwować, jak tutaj sobie zorganizowali na przykład kanalizację, firmę kanalizacyjną, czyszczenie, oczyszczanie miasta, wywożenie śmieci, płatności właśnie, jeżeli wiza nie działa, no to mają swoją radugę, czyli tęczę po polsku. Fajnie, fajnie, śmiesznie, ciekawie to wygląda, takie małe państewko. A za mną z tyłu macie pięknego Lenina w mundurze. Albo jakimś wdzianku przynajmniej. No i podobnie jak w Tiraspolu, w centrum miasta, przy niedaleko pomnika Lenina jest poczet zasłużonych yy, obywateli miasta. Mimo tego, że państwo jest słabo rozwinięte, to jednak dbają tu o porządek. Jest bardzo bezpiecznie. Mogę chodzić sam, w przeciwieństwie do Ameryki Południowej, Wenezueli zwłaszcza. Mogę chodzić sam z aparatem, nagrywać. Nie ma szans, żeby coś mi się stało. Pamiętam, że gdy pierwszy raz tu przyjechałem, to szedłem w stanie spożycia sobie w nocy do domu, jakimiś, taki, jakimiś takimi ulicami. Przechodziłem przez ulicę w miejscu, gdzie nie było pasów i podjechał taki autobus, busik taki sowiecki, typu ogórek. Pewnie część z was, starszych widzów, kojarzy, o co chodzi. Otworzyły się drzwi, wyjrzał facet i powiedział: e, to nie opasno tak po ulicam noczu chodzić. Czyli czy to nie jest niebezpiecznie tak po ulicy chodzić nocą? Zachodzicie w maszynu. Niech pan wsiądzie do samochodu. No ja w tym momencie myślę sobie, o kurde, no wytnął nerkę i będzie po mnie, nie? No ale okazało się, że podwieźli mnie do domu i powiedzieli, żebym bezpiecznie wracał i podziękowałem i wszystko wyszło super. Także wbrew pozorom jest bardzo bezpiecznie. Tym bardziej, że w takich małych państwach jak Naddniestrze oni dbają o to, żeby o nich się mówiło dobrze, żeby nie mieli złej prasy. Poszli?
Poszli.
Naddniestrze jest takim bardzo spokojnym państewkiem, gdzie ludzie są wyluzowani, raczej nigdzie się nie spieszą, praktycznie nie ma w ogóle korków. Jest dużo emerytów, którzy sobie przesiadują na ławeczkach, są dzieci, które beztrosko sobie biegają. Taki, taki spokojne życie. Przeciętni obywatel tutaj wiodą, może niezbyt bogate, ale spokojne z całą pewnością.
Patrz, tu to jest e, rok założenia Rybnicy.
Z tą Rybnicą to w ogóle trzeba by się dowiedzieć, bo tu prawdopodobnie gdzieś wyżej od Rybnicy były kiedyś granice Polski, gdy Polska sięgała daleko. Wiadomo, że bardziej na północ są Czerniowcy, no i tam było to miasto kiedyś na terenach Rzeczypospolitej, no ale trzeba zobaczyć, dokąd na południe sięgała. Zobaczę i napiszę. Tu wystawiona przez kogoś na sprzedaż maszyna do szycia, prawdopodobnie z innymi elementami.
Tu właściciel już idzie.
A.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Продаете?
Я не приду, я наладчик швейных машин. Это как реклама.
А, вы ремонтируете.
А, понимаю, все понятно.
Понял, понял. Ага.
А...
А вы угадайте? А, ладно.
Привет. А вы с какой страны? А ваш завод находится здесь?
<laughs> Не завод, я частник, у меня это все дома.
А.
И либо прихожу на дом кому-то, либо забираю. Но любые швейные машины, потому что я тридцать лет с этим связан. Любые.
Но здесь, здесь Rybnica, она не связана с этим, с этой индустрией маши, машин.
Czy, czy
Не, ну здесь что, здесь фабрика сахар, да?
Не,
Сахарный завод есть или какой?
не, сахарный уже давно стоит, потому что, да.
А, а, уже закрытый. А какой завод тогда здесь остался?
Остался только металлургический завод, цементный завод. Насосный так уже полу.
А далеко туда поехать, если поехать сейчас на машине? Он работает, да?
На металлургический недалеко от конец города.
Да. А, конец города. Я просто слышал, что там такая труба есть, и там черный дым выходит из нее.
A.
<laughs> Musimy to nagrać.
Что если, <laughs> если да, то не всегда. Они иногда прикрывают, а когда возможность есть, и открывают, чтобы не было видно.
Здесь, здесь bardzo żywe powietrze jest. Bardzo żywe.
Złe?
Złe, złe, tak.
Tak?
Bo, rybni, bo, tam, bo tam on mówi, że czasami oni to chowa, chowają, chowają, ale czasami tam po prostu czarny, jak twoja kamera, po prostu taki kolor.
Aha. No.
kolor.
No tak.
Чтобы меньше видели. <laughs> Потом открывают.
Чтобы кто? Да, <laughs> да, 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 да.
Что есть, то есть.
No, żyjemy jak żyjemy, tak.
Но здесь очень спокойно, я думаю. Жизнь спокойна, стресса нет.
Даже, даже очень. Нет.
Э, пробок нет.
Rybnica была когда-то Польшей?
Тихо. Если я по истории помню, Польша чуть-чуть занимала.
Занимала, да, здесь были какие-то села, да, да, да.
Да, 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 да. Так у нас и остались. Если вера есть русская, есть польская.
И католики, да.
Да, рядышком находится церковь и рядом костел.
Разом так są.
Интересно. Спасибо за разговор.
Спасибо большое, спасибо.
Всего хорошего, удачи.
Спасибо, спасибо.
Хорошего бизнеса.
Спасибо.
Спасибо, до свидания.
До свидания.
Będziemy teraz przechodzić przez ulicę i fajny jest tu system dźwiękowy.
Переход через улицу Кирова разрешен.
No tu oczywiście kwas, czyli standardowy na wschodzie napój, taki orzeźwiający nieco.
Помнишь
Здравствуйте. Два малые и один большой, пожалуйста.
Берем, берем. Спасибо большое.
Спасибо.
Да. О, он такой черный здесь, он, он чернее, чем в Tiraspol.
<laughs>
Там какой-то светлый, темный, а тут средний.
Не-не, я говорю, у вас, у вас другая технология, да?
Да, другой квас.
Это вкусный, да.
Вкусный. Немного сахара, мне нравится.
Из хлеба. Хлеба больше чувствуется.
To nie jest tylko tak, że oni są wdzięczni wojownikom rewolucji za wolność, ale też jest tak, że nawet sama flaga Naddniestrza to jest niezmieniona flaga Mołdawskiej Republiki Ludowej Związku Radzieckiego. Czyli ciągłość historii jest.
To oni bardzo chowają. Często tak jest. Здравствуйте, мы с ребятами туристы. Хотим, туристы с ребятами с Польши приехали. Они хотят посмотреть, как вообще здесь все выглядит. Ну, как архитектуру саму. Спасибо, спасибо.
Спасибо.
Курортный роман. Новый сериал.
A, to sport. Здравствуйте. Имею такой YouTube channel. Путешествия мои, я, я был...
А, так надо, значит, нам еще заплатить. За, за, за канал, наверное, бабло получаешь.
Ну да.
Раз нам, <laughs> нам тоже.
Я, я, я вас позвоню, когда я буду публикировать.
Когда буду богатый.
Я вас позвоню, да.
Да? Я думаю, забудешь.
И вы занимаетесь регби?
Не, мы борьбой занимаемся. А ну, ребята, покажите, чем занимаемся.
Nie wiem, czy się nagrało to, ale jak przechodziliśmy wcześniej przez ulicę, to była tam taka pani i powiedziała stolka liet i uma niet. I to znaczy, że tyle lat, a brak rozumu. I chodziło chyba o Tomka, który nagrywał komórkę i o mnie, który nagrywałem aparatem. Nie spodobało jej się to. To jest takie niepoważne, że facet ma tyle lat, a nagrywa coś. Ma do pracy iść i wódkę pić, nie, Roman?
Tak, i musisz już dziecko mieć, to co to? Igruszki jakieś tam masz swoje.
Wracamy do Tiraspola, tutaj taka ciekawostka jest, w ten sposób ostrzegają przed nadmiernie szybką, niebezpieczną jazdą. Myślę, że działa to na wyobraźnię.